Dzień dobry, oto trzy wory.
A jeszcze nie.
Kupiłam coś. Kto zgadnie co?
Ja.
Spełniłam swoje marzenie. Długo szukałam i mam, i mam, i mam, i mam. Au! Krzak mnie ukuł w tyłek. I mam, i mam. Patrzcie!
Perliczki.
Piękne!
I tu kolejne.
Już uciekły.
Wychodzimy. Śmiało, wychodźcie, no już.
Wory są trzy.
Chodźcie.
Zaszalałam, normalnie dzisiaj zaszalałam. Uwaga, uwaga, ale poszło!
O,
No nie wiadomo, co to było, za szybko wyciągacie.
Staram się wolniej trochę. Oj, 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 oj.
Widzisz, to się nic nie nagrało. O, mam perliki.
Ale to jeszcze nie koniec przecież.
Teraz będą hałasować.
No. Pierwsza w nocy kokiet.
A Koguty jak się przestraszyły. Co to jest? Co to jest?
Ojej, a jak się boją te strusi.
Oj, kura wystraszona.
Żartuję, to nie jest struś. Ale podobny do strusia.
Dobra, muszę zwiedzić otoczenie. Ada, wchodzisz mi w kadr, nic nie widzę.
Bo jadę na płocie.
Kury przestaną się nieść <laughs> ze strachu.
No. Co to tu?
Puszczono im nowe.
A, mój mały kurczaczek.
Co to tu lata za przybysze z innego świata?
Niestety ciągle... Ale...
Wojna?
Ale głosy, jak w zoo. Patrzcie, kury, co to się dzieje?
O, jadę! Oj, cisza, cisza. Przybysze nowe przyszli.
Siedzą w krzakach niestety.
Dzień, dbaj się o swoją.
Dzisiaj będziemy mieć głośno.
Tylko złotek do żarcia przybiegł. On wszystko zrobi dla jedzenia.
O, i to jest natura broilera. <laughs> Nieważne, co się dzieje, on będzie jadł.
Choćby z bagna, ale wygrzebać.
Nagram je później, jak już się uspokoją.